Dobra, witamy w kolejnym odcinku. Łukasz Śladewski, Transition Technologies Advanced Solutions i Konrad Wojdan, mój kolega.
Cześć, też Transition Technologies Advanced Solutions.
Dzisiaj sobie opowiemy o podejściu do projektów z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, w szczególności do projektów optymalizacji. Jak podejść, jak zacząć, jak rozmawiać.
Tak.
Te tematy chcielibyśmy teraz poruszyć.
No to jest temat, który przejawia się zawsze na samym początku współpracy z klientem, z partnerem, tak, z partnerem biznesowym czy naukowym. Czy tutaj w ogóle jest potencjał do optymalizacji? Czy tutaj w ogóle jest potencjał do poprawy? Bo dopiero jak wspólnie zidentyfikujemy i klient, i my, że faktycznie jest się czym bawić, że tu faktycznie z tej naszej zabawy będą wypływać korzyści w postaci obniżenia kosztów, zwiększenia zysków, obniżenia, nie wiem, szkodliwych emisji gazów do atmosfery. Wtedy realizacja takiego projektu ma sens. No właśnie, tylko jak to sprawdzić na początku?
No właśnie, czy jeżeli mamy optymalizację, czy jeżeli mamy system optymalizacji, a on nie działa, ponieważ nie przynosi korzyści, ponieważ nie przynosi dodatkowych przychodów, czy jest sens go posiadać?
No dokładnie.
<laughs> Chyba nie, nie?
I tak, no to często rozmawiamy z klientem, to sami proponujemy zrobienie najpierw tak zwanego feasibility study, studium wykonalności, ewentualnie później takiego projektu typu POC, który by potwierdził, że ten potencjał do oszczędności tam jest. No bo jeżeli po takich, nie wiem, roku, 2 latach pracy, no czasami krócej, ale mimo wszystko, jeżeli włożyliśmy w to serce, wysiłek, a klient też włożył w to swój czas i pieniądze i na koniec nie ma z tego efektów, no to obie strony czują się naprawdę głupio. Stracony czas.
Najciężej pracuje system, w szczególności system optymalizacji, kiedy działa w tle, kiedy wiemy, że on działa, przynosi efekty, analizuje proces, podejmuje decyzje poprawnie i przynosi korzyści. Więc od czego by zacząć?
No właśnie, załóżmy, dajmy jakiś tylko kontekst. Załóżmy, że przychodzimy do, nie wiem, elektrociepłowni, podziemnego magazynu gazu, jakiejś tam rafinerii, tak, zakładów chemicznych. Jest tam jakiś proces technologiczny, no nie wiem, w elektrociepłowni to jest na przykład spalanie paliwa w kotłach, generowanie pary, która potem jako para technologiczna trafia na zakład, a jako ciepła woda na miasto, powiedzmy. No i dyskutujemy, czy jesteśmy w stanie, wykorzystując algorytmy sztucznej inteligencji, klasyczne metody też optymalizacji, poprawić działanie takiego układu.
No właśnie.
To jest ten kontekst. I teraz
No i jakie pytania zadajemy, nie?
tak.
Jak to wygląda? Umawiamy się na spotkanie często. Często rozmawiamy o samym procesie technologicznym. W dosyć dużych szczegółach rozmawiamy o tym procesie technologicznym. Ile mamy kotłów, ile mamy turbin, ile mamy poziomów ciśnienia, jakie mamy zapotrzebowanie, jak wygląda zmienność zapotrzebowania.
Tak, no musimy dobrze zrozumieć ten proces. Oczywiście data scientiści wyposażeni w pewną wiedzę domenową z zakresu właśnie takiej procesówki, inżynierii, albo już mają tą wiedzę, albo ją szybciej posiądą, ale to jest kluczowe, żebyśmy starali się i rozmawiając z klientem, staramy się wyłapać takie niuanse, takie miejsca, w których można by z wykorzystaniem dostępnych zmiennych decyzyjnych podrążyć temat i znaleźć tam oszczędności.
Tak. Zidentyfikować te zmienne decyzyjne, zdefiniować ich zakres, ich bezpieczny zakres, zdefiniować, jakie są zakłócenia procesu, ale zakłócenia procesu, które definiują nam obciążenie całego procesu, zdefiniować, jak wygląda, tak, jak mogłaby wyglądać funkcja celu, na czym zależy takiemu klientowi, czy zależy nam na przychodzie, czy zależy nam na redukcji kosztów, czy zależy nam na obu, jak w tej funkcji celu zdefiniować różną politykę paliwową, jak w tym celu zdefiniować emisje.
Tak. Tak, tak. Istotne z punktu widzenia optymalizacji zakłócenia, tak.
To wszystko ma znaczenie i dodatkowe ograniczenia, że musimy stosować to paliwo, a nie to, że priorytetem paliwo jest jedno, a dopiero w drugim kroku, jakie koszty tego paliwa.
Tak. Jakie są koszty tego paliwa, czy są zmienne, stałe, czy energia jest sprzedawana na giełdzie, czy w kontraktach długoterminowych, to wszystko trzeba zidentyfikować. Jak już mamy obraz sytuacji, mamy pewne podejrzenia, czym można ruszać. Na przykład można w pewnych sytuacjach bardziej dociążać, nie wiem, kocioł na gaz, odciążać kocioł na węgiel. Jak mamy, nie wiem, sieć ciepłowniczą, to w pewnych sytuacjach może dałoby się wyprowadzić ciepłą wodę o niższych parametrach na miasto.
Czy jeżeli mamy turbiny, to więcej przepuścić pary przez dany upust turbiny pierwszej, a odciążyć upust turbiny drugiej, co spowodowałoby zwiększenie wygenerowania energii elektrycznej.
Tak. Jeżeli mamy układ pomp, to być może w pewnych sytuacjach można by przejechać w innej konfiguracji pracy pomp. To już się tam wrodzą nam w głowach takie pewne podejrzenia. I teraz, aby je zweryfikować, potrzebujemy przeprowadzić takie feasibility study, studium wykonalności i w tym celu, co Łukasz, zwykle prosimy o przesłanie danych, które pozwolą nam zweryfikować pewne hipotezy, czyli w pierwszej kolejności stawiamy sobie hipotezy, o których już mówiłem. Być może dałoby się inaczej zagrać upustami w pewnych sytuacjach, inaczej zagrać kompresorami, pompami i tak dalej.
Obciążeniami kotłów.
Tak, i żeby zweryfikować te hipotezy, no to musimy poprosić o dane historyczne, w szczególności uwzględniające pracę tych urządzeń, ale także całego kontekstu biznesowego, jakie były zapotrzebowania na energię, ceny paliw, jakie były inne ograniczenia, dostępne urządzenia, które akurat nie były w serwisie, tak, na obiekcie. Mając to, zastanawiamy się, ja zwykle przynajmniej staram się wytypować takie cztery typowe punkty pracy. No nie wiem, jak mówimy o sieci ciepłowniczej, cztery typowe dni. Jeden zimowy, jeden letni, dwa z okresu przejściowego na przykład, tak? I w tych dniach wyposażeni w wiedzę zebraną na warsztatach, patrzymy sobie na przebiegi zmiennych procesowych i zastanawiamy się, o tutaj bym, prawda, inaczej obciążył dany kocioł, tam inaczej bym użył pompy.
A warto też wskazać, że te zmienne procesowe, o którym powiedziałeś, i ten obraz tej całej instalacji jest zbudowany na podstawie danych, które otrzymaliśmy. Czasami pytamy o na przykład roczne dane z rozdzielczością 5-minutową, czasami pytamy o tygodniowe dane z rozdzielczością na przykład minutową, a i czasami dodatkowo pytamy o dane dobowe z rozdzielczością sekundową, w zależności od tego, do jakiego projektu ze sztuczną inteligencją podchodzimy, bo innego rodzaju dane i ich rozdzielczość, i ich zakres jest nam potrzebna w przypadku ekonomicznego rozdziału obciążeń, innego rodzaju dane i ich rozdzielczość jest potrzebna w przypadku optymalizacji spalania, a innego rodzaju w przypadku automatyki regulacji zaawansowanej. W związku z tym te wszystkie dane, te wszystkie punkty są pobierane najczęściej z historiana, z historii zarchiwizowanych danych procesowych w systemach i takie dane najczęściej są dostarczane i to na podstawie tych danych, przeglądając, analizując te dane, typujemy sobie te typowe punkty pracy, te typowe warunki pracy takiej elektrowni, elektrociepłowni, takich kotłów, takich instalacji ogólnie rzecz biorąc, a następnie tak jakby wchodzimy głębiej, analizując każdą z tych danych.
Tak, ale gdzie tu rodzi się problem? Jak już mamy te dane i zaczynamy tą analizę i mówimy, dobra, tu byśmy pojechali inaczej pompą, tu turbiną, a tu kotłem. No i jaki byłby z tego efekt? Jak by to wpłynęło na rzeczywistość?
Symulujemy.
No właśnie, tutaj wchodzimy w konieczność snucia pewnych hipotez co do tego, jaki jest wpływ naszych zmiennych na te istotne z punktu widzenia optymalizacji zmienne procesowe. Ale z drugiej strony, no kurczę, jeszcze nie robimy projektu, nie będziemy robić pełnego modelu, właśnie takiego modelu predykcyjnego, nie wiem, cyfrowego bliźniaka, zwał jak zwał. Chcemy w sposób uproszczony oszacować ten wpływ No i zwykle albo robimy naprawdę jakieś proste modele, które tam tak, gdzieś one akurat w tym punkcie pracy one mają sens, w innych punktach pracy mogłyby już nie mieć sensu.
Krótkie charakterystyki regresją liniową.
No oczywiście, żeby to zrobić, to trzeba te dane wyczyścić, zwalidować, jakoś zidentyfikować braki, to jest taki bread and butter życia data scientisty.
Ekspercko ocenić, które...
<laughs> Tak?
Tak. Ekspercko ocenić te dane, ekspercko ocenić te modele, które nam zostały wyprodukowane.
Tak. Czasem klient posiada już jakieś charakterystyki od producenta, charakterystyki pomp, kompresorów, tak? To o to prosimy i cicho przyjmujemy, że one są właściwe, chociaż zwykle z biegiem lat te charakterystyki się zmieniają i wówczas warto wykorzystać machine learning do tego, aby na bieżąco uaktualniać charakterystyki. Ale to jeszcze nie na tym etapie. Na razie ufamy tym charakterystykom od producenta.
No i co? Dla tych charakterystycznych punktów pracy, dla tych charakterystycznych warunków pracy wyliczamy ostatecznie na podstawie tych kosztów, na podstawie przychodów ten efekt ekonomiczny, który moglibyśmy uzyskać i wyliczamy go szacunkowo, a następnie przygotowujemy raport, również uproszczony, bo to nie jest raport pełnego projektu, i jedziemy na spotkanie z klientem, jedziemy na spotkanie z partnerem biznesowym, omawiając, jak wyglądałby zakres takiego projektu i ile moglibyśmy się spodziewać.
Tak. I jeszcze tylko dodajmy, że tu jeszcze nie tworzymy algorytmu optymalizacji. Tu na razie nasz solver jest w głowie i robimy sobie takie scenariusze what if. A co by było, gdybyśmy pociągnęli tak pompę, co jeśli jak tak kocioł i trochę szukamy, eksplorujemy tą przestrzeń rozwiązań w tych typowych punktach pracy, ale ręcznie, dokładnie.
Co jeśli tak? Ale ręcznie. Ręcznie.
No i wtedy widzimy, czy jest tam potencjał, że jak algorytm optymalizacji sam zacznie szperać i kombinować z nowymi ustawieniami, to jest w stanie, to ma przestrzeń <laughs> właśnie do tej eksploracji, do szperania i co więcej, ta przestrzeń pozwala na uzyskiwanie lepszych wyników, czy nie, czy jesteśmy naprawdę już wyciśnięci, nie ma czym grać i wtedy rzeczywiście na takich warsztatach zdarza się, że mówimy,
Tak.
no niestety, nie rekomendujemy realizacji takiego projektu.
Ile razy odmówiłeś?
No nie wiem, ze dwa razy też coś takiego było.
No ja też ze dwa razy odmówiłem.
No.
Ale to głównie było spowodowane jakby stanem techniki pewnych urządzeń i też żeśmy to zidentyfikowali. Klient potwierdził, że faktycznie tak jest i uczciwie podeszliśmy do sprawy, że w takiej sytuacji chyba lepiej zainwestować w te części związane z urządzeniami niż w sztuczną inteligencję.
Tak.
Następnie, następnym krokiem po inwestycji możemy się zająć jeszcze raz projektem optymalizacji.
Tak jest. No jest jeszcze ta druga faza, tak jak szybciutko, tylko powiedzmy, możemy dalej pójść z takim projektem POC, Proof of Concept, tak? I skupić się tylko na algorytmie, Tylko na wybranym fragmencie instalacji, ale rzeczywiście wtedy zaimplementować algorytm, tak, optymalizacji, dokładniej zamodelować wybrane urządzenia, charakterystyki, ale jeszcze bez zabawy w dostarczenie dużych platform, w graficzny interfejs użytkownika, w lepsze zarządzanie wynikami. Skupiamy się na samym algorytmie. To też potrafi być jakiś taki jeszcze pośredni krok.
Często inżynierowie, którzy z nami podchodzą do tych proof of concept czy do tych studium wykonalności, również im zależy na tym, żeby z jednej strony realizować projekt i udowodnić, że są w stanie poprawić proces, ale z drugiej strony ryzyko powodzenia takiego projektu też leży zarówno na naszych barkach, jak i na barkach inżynierów, którzy po stronie elektrociepłowni, którzy z nami pracują. Więc to jest nasza wspólna praca, to jest nasza wspólna decyzja, czy chcemy iść krok dalej, bo zarówno ty, jak i ja, jak i cała nasza firma zależy nam zawsze na sukcesie w projekcie, a każda porażka niesie za sobą pewne konsekwencje, które nie zawsze są, raczej nigdy nie są przyjemne.
No jedno ma się życie, tak? Jak już pracować, to robić coś, co ma sens.
Tak. I to jest bardzo dobra puenta dzisiejszego odcinka.
Tak jest. Dzięki.
Dzięki, do zobaczenia, do następnego.
Cześć, cześć.